Trzecie zestawienie, a zobaczymy w nim.
Maciej Szewcu Szewczyk!
TKKF Olimp to jest klub, w którym Szewcu trenuje na co dzień. I tutaj oczywiście klasycznie kategoria półśrednia, czyli 77 kg. Wszystko? Myślałem, że jakiś parter, coś, zapasy. Duże brawa, Maciej Szewczyk. A teraz zapraszam jego przeciwnika, a jest nim
Krystian Krycha Wilczak!
znany też szerszej publiczności jako Krycha UFC. Na tarczach nie muszę przedstawiać, Anzor Ażyjew, WCA. Krótko, Krycha, krótko coś. Krótko, ale treściwie, tak?
Spokojnie, ale coś z tego zmontujemy.
Dziękuję.